Sądzi pani to wytłumaczy sędziemu. Będzie okej.
Jedna osoba dostała e, mandat za to, za co inne osoby zostały pouczone, po prostu inne więcej powiedziały, tak? Znaczy, jedną osobę będą bez sensu ciągać po sądach, panowie dodają roboty.
Drodzy rodzice, którzy macie dzieci w wieku przedszkolnym i szkolnym, pamiętajcie, jeżeli wasze pociechy gdzieś będą chciały na przykład zagrać w klasy i namalować coś kredą na chodniku, to może się zjawić pan policjant i kazać dziecku, a raczej rodzicom, bo to rodzice odpowiadają za swoje dzieci, zapłacić pięćdziesiąt złotych za e, zaśmiecanie miasta.
Zgromadzenie będziemy zaczynali za około dziesięć piętnaście minut. Oficjalnie otworzymy. Natomiast już teraz zachęcamy, żeby tutaj się gromadzić i oczekiwać na jego rozpoczęcie.
Przepraszam, pan ma legitymację prasową?
Proszę?
Ma pan legitymację prasową?
A co to pana obchodzi?
To mnie obchodzi, że jeżeli pan nie pokaże legitymacji prasowej, to pana wyproszę ze zgromadzenia.
A jak pan to zrobi, jak pan, jak pan mnie będzie wypraszał?
Tak, tak zrobię, że jestem organizatorem i nie chcę pana na, na moim zgromadzeniu.
Proszę pana, ale y, jakim prawem pan mnie stąd będzie wypraszał, proszę mi powiedzieć?
Takim, że po prostu zakłóca pan zgromadzenie. No.
Proszę pana, ja tu stoję, ja niczego nie zakłócam, ja stoję tu w miejscu.
Dobrze, i tak, i tak pan zaraz.
Ja stoję tu w miejscu.
Raz sierpem, raz młotem, w tęczową!
A dlaczego pan nie...
Pan jest dziennikarzem?
Proszę pana, a co to pana obchodzi?
No w takim razie pana nie puszczę.
A ja bym chciał dołączyć do tego zgromadzenia. Czy to, je, czy to jest legalne zgromadzenie? Czy to jest... Ja chcę dołączyć do tego zgromadzenia. Proszę mnie wpuścić. Proszę. Czyli, czyli nie pozwala, nie pozwala pan, nie pozwala, przepraszam, nie pozwala pan obywatelowi, nie pozwala pan obywatelowi dołączyć do legalnego zgromadzenia.
Naprawdę pan, przepraszam, ale naprawdę, czy może się pan przedstawić? Czy może się pan przedstawić? Proszę, proszę, proszę o przedstawienie się. Ma pan obowiązek przedstawienia się. Albo dowódcę proszę poprosić. Chciałbym dołączyć do zgromadzenia.
Znajdzie się kij na tęczowy ryj! Znajdzie się kij na tęczowy ryj! Znajdzie się kij na tęczowy ryj! Znajdzie się kij na... Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu się zboczeń nie popiera! Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu się zboczeń nie popiera!
Naprzeciwka narzeka, jak to bardzo Polska nie jest faszystowska obecnie, jak to bardzo mamy dyktaturę i państwo policyjne. Gdyby tak było, nie mogliby dzisiaj tam protestować prawdopodobnie, więc to jest kolejne ich kłamstwo, ale...
Nie wchodzimy. Nie można. Dlaczego nie? Ale dlaczego nie?
Nie wolno chodzić za karnet.
A dlaczego nie wolno? Tam jest mnóstwo ludzi.
Tak, wskazuję ci i zabiorę ci kamerę.
A dlaczego?
Dlatego.
Ale wie pan, że to jest groźba karalna?
Mnie nagrywa, no i co z tego? Grożę ci, widzisz?
E, można pana prosić o interwencję. Ten pan grozi, że mnie pobije. E, czy mogę pana prosić o nazwisko? Albo o wezwanie dowódcy. Ma pan krótkofalówkę. Tu jest osoba, która mi grozi. Grozi mojemu zdrowiu i życiu. Grozi mojej własności. Halo, halo, policjant, halo, halo. Czy mogę prosić o interwencję? Czy mogę prosić o... Czy pan jest dowódcą? Czy któryś z panów... Przepraszam. Czy któryś z panów może interweniować? Halo! Policja! Policja! Halo!
No niestety, policja nie interweniuje.
Pamię, pamiętaj, jakby, jakby co, to tak jak mówicie, twierdzicie, policja jest nasza, więc wiesz, idź do domu już.
Policja nie interweniuje. No rzeczywiście nie pomogą. Niestety będę, będę sobie musiał sam radzić. Radzę sobie już parę lat na tym świecie i jeszcze sobie jakiś czas poradzę.
A daj, kurwa, częstujecie. Ale nie mam tutaj. Kurwa, razem chowaj.
Dzień dobry panowie. Panowie z tyłu, którzy już są.
Kolejka jest. Halo.